Wchodzi i to uzupełnia, tak, klasyka gatunku.
Tak. Dobra, to jedziemy.
Potem będzie GR Yaris GR Sport, a potem będzie wodorowy GR Yaris.
Jedziemy. A potem
Gadamy. <clears throat>
jedziemy.
Dobra. Dzień dobry wieczór, ponownie witamy Was w Toyotowej sesji pytań i odpowiedzi, czyli Toyotowe Q&A. Witają się z Wami znowu tradycyjnie Maciej Kilim.
I Robert Mularczyk.
Dobry wieczór, a może dzień dobry. Kochani, wracamy znowu z tematyką forumową, czyli Kenshiki Forum, czyli doroczny zjazd Toyoty w Europie, w Brukseli, na którym Toyota pokazała mediom swoje nowości. No i przyszedł czas na GR.
No właśnie, tym razem będzie o sporcie.
Maćku, GR, czyli Gazoo Racing, czyli nasza cała szeroka grupa samochodów sportowych, usportowionych, tudzież aspirujących do miana ala sportowych aut.
Tak, ale zacznijmy może od tego najbardziej sportowego, bo Toyota pokazała nowy sportowy samochód. Trudno w to uwierzyć, bo generalnie jest odwrót od aut takich z klasycznymi napędami samochodów sportowych. Toyota ma, przypomnę, w ofercie Supra, GR Supra, GR Yarisa, GR86, a więc następca GT86.
GR Supra, GR Yarisa, no i teraz nowy model. GT86. Jak dotykałem tego samochodu na torze w Hiszpanii, to muszę przyznać, że auto na pierwszy rzut oka wygląda jako taka ewolucja GT86, ale to oczywiście diabeł tkwi w szczegółach. Szybko okazało się, że to nie jest ewolucja.
Nie wolno ci nawet tak pomyśleć, Robercie, ponieważ tak naprawdę samochód ma praktycznie od nowa zrobione nadwozie. I nie mam tu na myśli kształtu blach, ale o sztywność jego strukturę. Skorupa tego auta jest o około 50% sztywniejsza niż GT86. Tak naprawdę mamy tu do czynienia z nowym autem.
No tak, to jest zupełnie nowy samochód, ale z tą myślą taką klasyczną sportową, czyli silnik z przodu, napęd z tyłu, sylwetka coupé, dwójka drzwi, siedzimy tak analogowo w środku, plecy oparte o sportowy fotel, ręce na kierownicy, która mówi nam o tym, jak się auto zachowuje. Tak można opowiadać jeszcze przez parę ładnych minut.
Tak, ale ważniejsze chyba jeszcze jest to, że rozkład mas 50 na 50, jak w idealnym aucie sportowym. Natomiast silnik, o którym wspomniałeś, też jest zupełnie nowy. To jest nowa jednostka 2.4, oczywiście bez turbodoładowania. A po co?
Ajajaj, w dzisiejszych czasach ja sobie, jak sobie myślę o samochodzie sportowym i wyglądam na ulicę chociażby Warszawy czy paru innych miast, to widzę duży samochód, ospoilerowany, ryczący, który startuje z poświatem, ma 500 koni pod maską minimum, no i wszyscy wiedzą, że o, ja jestem sportowiec. A tu jakieś takie coupé niepozorne.
No cóż, tutaj wiele elementów znajdziesz w tym samochodzie. Może 500 koni nie ma, <laughs> ale 234. Jeździ świetnie. Znaczy, tak naprawdę to tak, ja miałem okazję pojeździć tym autem.
On już dużo jeździł tym autem. Szczęśliwiec.
No, to nie jest auto do ścigania się od światła do świateł. To jest auto, które genialnie możesz kontrolować na torze. Świetnie się prowadzi. Rozkład masy, o którym mówiłem, 50 na 50, pozwala ci idealnie czuć auto. Moment, w którym zaczyna się ono uślizgiwać, pięknie pozwalasz to kontrolować kierownicą, gazem, jak w klasycznym samochodzie. Świetne auto, zaskakująco dużo, dużo, dużo szybsze od GT86.
Zresztą ta nowa jednostka mocniejsza, no i dużo nowocześniejszy w środku. Naprawdę ja jestem zachwycony tym autem.
No tak, tylko to jest znowu samochód, który ja nie do końca jestem przekonany, czy trafia w gusta polskich kierowców, którzy lubią na grubo, głośno, z przytupem, pierwsze światła, drugie światła.
Ejże, ja myślę, że u nas też jest bardzo wielu klientów, którzy poszukują auta nietuzinkowego, bo to jest auto, które no już za chwilę będzie na pewno rzadkością. Tak naprawdę jak popatrzysz na rynek, nie ma takich aut w tym stylu zbyt, zbyt wielu, to jest coraz większa rzadkość, więc jeżeli chcesz się wyróżnić, auto takie jak GR86 zdecydowanie ci to zapewni.
Zwłaszcza, że samochód, z tego co usłyszeliśmy na Kenshiki Forum, będzie dostępny w Europie tylko przez 2 lata. W związku z czym limitowana limitowalność.
No tak, to jest smutna informacja na pewno, bo zasługuje na to, żeby być dłużej na rynku, no ale cóż, przepisy. Po pierwsze, jeżeli chodzi o pewny system bezpieczeństwa, po drugie emisje, no tak, ale nieważne o tym, co będzie, cieszmy się, że przez najbliższe 2 lata auto będzie dostępne w Europie. Potem ze Stanów Zjednoczonych można sprowadzić, <laughs> ewentualnie.
Kiedy możemy się tego auta spodziewać w Polsce?
A no właśnie, w połowie przyszłego roku powinny być już dostępne pierwsze egzemplarze do przetestowania. Z przyjemnością pokażę Ci, co ten samochód potrafi.
Oj, już mi gęsia skórka na plecach się pojawiła, jak pomyślę sobie, jak wsiądę z Maćkiem i pojeżdżę tym samochodem. Natomiast do konkretów, to myślę, że warto w ogóle spojrzeć na to auto z poziomu kolekcjonerskiego, bo tego samochodu za chwilę nie będzie.
Oj tak, a jeszcze warto może podkreślić jedną rzecz, że nasz szef, nasz naczelny szef, szef wszystkich szefów, pan Toyoda, bardzo duży wkład miał w to auto. Ba, powiem więcej, samochód był gotowy do produkcji już rok temu, ale no, nie został zatwierdzony przez pana Toyodę. On osobiście testował, jak zresztą każdy samochód Toyoty testuje, a zwłaszcza samochody sportowe, bo jak na pewno wiesz, no to jest kierowca, który ma wszelkie licencje sportowe, jeździ we wszelkich możliwych rajdach. No i cóż, po pierwszych testach już finalnym produktem stwierdził, nie, to nie jest to, o co mi chodziło.
Nie chciałbym być w skórze tych inżynierów głównych modelu, którzy już wiedzieli, że linie gotowe, wiedzieli, że za chwilę produkcja ma być uruchomiona, a przychodzi szef wszystkich szefów i mówi do zmiany.
Zmieniamy. Myślę, że nie było sympatycznie. W każdym razie, <laughs> nie o tym, nie o tym, nie o tym. Ważne, że zawieszenie skorygowane, układ kierowniczy poprawiony, zachowanie na drodze perfekcyjne, także na pewno warto było czekać. Samochód przyjedzie do Polski, jak mówiłem, w połowie roku. Warto udać się do dealera, przetestować.
Zapraszamy, a skoro mówimy już o GR-ach, czyli Gazoo Racing, tej całej naszej dywizji aut sportowych i usportowionych, no to w zanadrzu mamy jeszcze coś bardziej przyziemnego, mniej limitowanego, czyli Yaris GR Sport. Ja tylko wytłumaczę, to jest taka linia dodatków sportowych czy w stylu sportowym do samochodów seryjnych, w tym przypadku do Yarisa. Mamy już na rynku CHR-a w wersji GR Sport. Mamy na rynku Corollę w wersji GR Sport, no i teraz Yaris.
No tak, tutaj ważne, żeby oddzielić go od GR Yarisa. Nie mieszamy, nie mieszamy. To auto ma standardowy układ napędowy jak każdy Yaris. Natomiast to, co ma innego, dużo sztywniejsze, fajne zawieszenie, zrobione bardziej pod taką dynamiczną jazdę. Inaczej też ustawiony układ kierowniczy. Fajne, duże felgi. Mnóstwo elementów stylizacyjnych, świetne fotele w środku. Także bardzo ciekawe auto dla tych, którzy chcą mieć trochę też sportowego sznytu w swoim standardowym Yarisie.
Maćku, wytłumacz, my będziemy mogli ten samochód zamówić po prostu w wersji Yaris GR Sport, czy musimy poprosić dealera o wyspecyfikowanie samochodu seryjnego o te dodatki?
Nie, nie, nie. Oczywiście ten samochód jest to jest wersja fabryczna, on produkowany jest z tymi felgami, z tymi elementami, z dodatkami w fabryce Yarisa.
Czyli przychodzę do salonu, zamawiam, kupuję, wiem już mniej więcej, ile to auto będzie kosztować?
Może jeszcze poczekajmy z tą ceną, natomiast oczywiście to będzie samochód bardzo dobrze wyglądający, świetnie wyposażony, także będzie kosztował też odpowiednio.
No i oczywiście będzie miał limitowane kolory nadwozia, bo to jest jak to w GR Sportach bywa.
A jakże, jak zawsze.
No fajnie, ale jeżeli komuś taki Yaris GR Sport nie wystarcza, albo nie do końca chce kupić GR Yarisa, czyli ten nasz taki bardzo sportowy, bardzo mocny, fajny, limitowany model, no to może za jakiś czas sięgnie po GR Yarisa wodorowego.
No właśnie, to też jest bardzo, bardzo ciekawe to, co pokazano nam, bo tak, mówiąc o wodorze, zawsze mówiliśmy, że to jest element, który służy do napędów samochodów elektrycznych, tak?
To ciekawostka.
Który zastępuje nam.
No czyli wodór z tlenem w ogniwie paliwowym daje prąd, prąd zasila silnik elektryczny. Dziękuję.
Tak jest. A tu nagle pojawia się Yaris z silnikiem tłokowym, ba, GR Yaris, a więc ten sam świetny, świetny silnik, świetny samochód sportowy, 261 koni, silnik, który warczy, który tak jak każdy samochód sportowy ma odpowiednie brzmienie, wibracje, to wszystko, co lubimy, ale nie ma tego, czego nie lubimy, czyli nie emituje CO2 w ogóle.
261 koni, 3 cylindry, turbo.
Dlaczego? No bo zamiast benzyną jest zasilany wodorem. Tam wodór jest spalany tak jak benzyna. Niby prosta rzecz, po prostu zastępujemy zbiornik paliwa zbiornikiem z wodorem. Na pozór prosta, ale wierz mi, Robercie, technikalia, które tam się dzieją, no nie jest to cały system zasilania tym paliwem, no nie jest prosty. Także fajnie, że Toyota zaczyna od samochodu sportowego. W rajdach będą testowane te silniki, te rozwiązania. Tam jest mnóstwo innych jeszcze kwestii, niuansów, o których aż boję się pomyśleć.
Niuansów.
No ale cóż, Toyota zapowiada, że już w drugiej połowie lat 20., to prawie za chwilę, takie silniki będą stosowane w samochodach takich drogowych, prawdziwych, już takich, które możemy kupić.
No właśnie, to jest ciekawe, bo Maćku, zobacz, w 1992 roku Toyota zaczęła pracę nad prototypami chociażby hybrydy, czyli Priusa. W 1997 auto weszło do seryjnej produkcji i sprzedaży. 5 lat. To tu ciekawe, czy te 5 lat wystarczy, żeby taki silnik i technologię wodorową spalaną w klasycznym tłokowym silniku już okiełznać i dać do produkcji seryjnej, czy jeszcze?
Myślę, że czy to będzie 5 czy 7 lat, ważne jest to, że dla tych wszystkich, którzy oczekują od silnika, od samochodu, prawdziwego silnika z brzmieniem, z jego walorami, bo auto reaguje, zachowuje się bardzo podobnie jak to zasilane benzyną nawet, ba, nawet reakcja na gaz jest jeszcze, jeszcze, jeszcze lepsza, będą mieli taką możliwość kupienia takiego samochodu, a więc nie tylko samochody elektryczne zasilane bateriami, nie tylko hybrydy, nie tylko hybrydy plug-in, nie tylko te samochody wodorowe, w których wodór służy jako generator prądu dla ogniwa paliwowego, ale także zwykłe, klasyczne silniki tłokowe, samochody z silnikami tłokowymi zasilane wodorem. A jakże?
Jak niewidzialna ręka kiedyś. 5 technologii Toyoty będących za chwilę w pełnej seryjnej produkcji. No ciekawe czasy nas, Maćku, czekają w najbliższych latach.
Oj tak, ciekawie, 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 no i emocjonująco, no bo wiele się dzieje, wiele się zmienia.
Dziękujemy Wam za uwagę. Mam nadzieję, że nie zanudziliśmy. Jak widzicie, dużo ciekawego Toyota pokazała na swoim dorocznym forum w Brukseli. W tym momencie kończymy tematykę związaną z forum. Kolejne Q&A to już będą te klasyczne Q&A, w których będziemy odpowiadać z Maćkiem na bieżące pytania dotyczące Toyoty i motoryzacji pojawiające się w internecie.
Tak jest.
Także do zobaczenia, do usłyszenia niebawem.
I zachęcamy do zadawania pytań. Dziękujemy za uwagę.
Dzięki.